Panie prezydencie, jak panu się żyje z Władką agentem Bolka?
<laughs> Proszę panią, <laughs> no to niech się cieszą ci, co tak mówią, że agenci doprowadzili do zmiany systemu. Nie oni, nie ich bohaterstwo, tylko moja gra. Moja i to moja walka co najmniej 20 lat. 70 rok, nieudolny, niefajny, ale przygotowanie, przeżycie i potem poprowadzenie walki. Przecież każdy inny mógł poprowadzić tę walkę. To ja tą walkę prowadziłem.
A żałuje pan, że podpisał pan kwit?
Nie, proszę panią, w tamtym czasie wszyscy podpisywali i ja też podpisałem. Ale podpisałem nie z myślą, że kiedykolwiek przejdę na tamtą stronę, że zdradzę, tylko z myślą, jak was ograć. Już ja wiem, gdzie jest błąd. Ja już się przygotuję. I tak zrobiłem. I się przygotowałem. I poprowadziłem.
I nie brał pan pieniędzy i nie sypał pan kolegów.
Proszę panią, ja byłem przywódcą. To ja bym sam na siebie przeciwko mnie działał. To byli moi żołnierze. Tylko ja byłem w tej trudnej sytuacji, że ja nie miałem się kogo spytać, jak robić. Każdy inny, nawet na przesłuchaniu, to mógł się mnie zapytać jako swojego wodza. A ja musiałem podejmować sam decyzję. Podjąłem taką decyzję, że więcej zrobię, bardziej uchronię, tak właśnie postępując. Gdybym miał powtórzyć moje życie, bym powtórzył dokładnie tak, jak robiłem to, ze wszystkimi, nawet z tymi kontaktami z bezpieką i tak dalej, dlatego że tylko tak można było ich ograć.